Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Zapraszam do kolejnego odcinka z gry ZEPHON. To gra cztery iks turowa strategiczna, czyli to, co robimy najbardziej. I teraz przejdźmy już do samej rozgrywki. Jak widać, nasi żołnierze, nasz tutaj generał, nie generał, to jest bohater. Nasz bohater tutaj szykuje się do kolejnej bitwy, a naszym celem jest, tak jak mówiłem ostatnim razem, tutaj to miejsce i fanatyk Akrynów. Fanatyk Akrynów ma pancerz podwójny, ale za to ma słabe morale w tym momencie. Spróbujmy go tutaj zaskoczyć. Przejdźmy tą jednostką, przejdźmy tą jednostką, żeby mu dodać,
Taking the field.
żeby mu dodać widocz, nie widoczność, celność. Tutaj jest ta celność, plus jeden do celności, która powinna być tu zapisane, jest plus jeden do celności, bardzo dobrze. I możemy spróbować rzucić granatem. Zobaczymy, który granat jest lepszy. Ten daje dziesięć siedem, ten daje osiem pięć. Weźmiemy tym, ponieważ jego pancerz nie jest taki strasznie mocny. Weźmiemy, strzelimy w niego. O, ale się złożył. <laughs> No dobrze, dobrze to wygląda.
Staying focused.
Dostał obrażenia. Teraz możemy strzelić. No, musimy strzelić nim z, z dystansu.
Take 'em down.
No, ale ich jeszcze zostało sporo. Jeszcze ich zostało sporawo, czyli musimy jednak tym tutaj podejść. Nie ma wyjścia. Zobaczmy, czy tak, tutaj wszystkich możemy zniszczyć bez tego, bez używania granata. Ok. Teraz tak, tu mamy jeszcze jeden samochód, który tu może dojechać, czy nie? Dojedzie. Także mamy dodatkowe dwa wpływy na każdą turę. Tym wejdziemy tutaj. Analizator Exo, Exousia. I tutaj zobaczcie, mamy trzy rzeczy, które możemy dodać do naszego bohatera i to zrobimy.
What do you need, Sunshine?
Ta pierwsza dodaje mu pancerz, druga dodaje, um, nakłada cechę okaleczenie na dwie tury. Minus sześćdziesiąt siedem procent maksymalna liczba punktów ruchu. To nakłada na inne osoby, z tego co wygląda, no bo sam siebie nie będzie kaleczył. I tutaj mamy analizator Exousia, która nakłada cechę plus dwa do celności, jeśli jednostka nie została zraniona w tej turze.
Ok. Także weźmiemy mu, damy te trzy, to trzeba zrobić prawym przyciskiem i one lądują tutaj w tym ekwipunku, tutaj na dole i w przyszłej turze będą aktywowane. Ten pewnie go tutaj zaatakuje, no ale cóż, tak to bywa. Zaraz mu tutaj pomożemy. I jeszcze jedna rzecz. <laughs> Tu wjechaliśmy naszym bojownikiem do miasta. Jeżeli one wjeżdżają do miasta, to lądują tutaj w tym ładunku i można i, i je, ich przeoczyć. I tu jest cały problem z tymi właśnie boj-, bojownikami, którzy się ukrywają gdzieś po mie-, w miastach i <clears throat> nie ma co z nimi robić wtedy. Trzeba ich szukać. Dobra, ten może strzelać, ale ten nie ma tej funkcji, która się nazywa, ja to sprawdziłem, spuszczony ze smyczy. Spuszczony ze smyczy oznacza, że jest agresywny, staje się agresywny. Tak jest tutaj przetłumaczone w tej grze. Także on nie jest spuszczony ze smyczy, także może nie będzie nas atakował, zobaczymy. On niby nie będzie nas atakował dystansowo, czyli to, że jesteśmy w lesie, nam nic nie da, ale będzie tylko jeden atak, więc powinniśmy to przeżyć. Wydaj rozkazy miastom. Robimy elektrownię, to ważne. Zrobimy kolejnego bojownika. Stać nas na to. Wygląda to całkiem dobrze. Kompleks mieszkalny się robi. Jeszcze jednej rzeczy tylko nie pokazywałem. Konkordat. W konkordacie można sprzedawać albo kupować żywność za wpływy. Można też przedmioty handlować. Jeżeli byśmy mieli jakieś przedmioty, my teraz je wszystkie użyliśmy, więc nie możemy ich sprzedać, ale możemy sobie kupić przedmioty jakieś specjalne. To też jest dość, dość mocna sprawa, szczególnie że są tutaj przedmioty, które dają naprawdę fajne e- efekty. Wyzwalacz reaktywny na przykład, plus jeden procent penetracji pancerza. No. Mamy sto osiemdziesiąt cztery tych wpływów, można by było je wydać. Spróbujmy, zróbmy to. Także mamy i mamy go tutaj i damy go naszemu bohaterowi. Także tych bohaterów można nieźle mocno um, boostować. Zakończmy turę. Ten tutaj jest w tych krwawych pnączach. Te fioletowe pola to są te krwawe pnącza. Och, jednak przyszedł do nas, ale i został, dostał po nosie. Troszkę.
No, są dość, dość mocni, dość mocni są. Ale my stąd sobie, mam nadzieję, że zwiejemy. Nie, nie zwiejemy, ale podejdziemy tutaj.
We can't stay here.
Tym możemy... Tak, najpierw zobaczymy, co się stało z naszym tutaj dowódcą. Po pierwsze, dostał pancerz, miał sześć, ma siedem, to się zgadza. Celność, to by trzeba było tutaj zobaczyć. Ma dziesięć, miał osiem, to się zgadza. Poza tym ma wyzwalacz reaktywny, penetracja pancerza. Zaraz zobaczymy, jaką tutaj mamy. Ma jeden penetrację pancerza, a nie miał chyba żadnej. Ten miecz ma penetrację pancerza teraz cztery. No to super, to są naprawdę fajne rzeczy, którymi można go mocno podrasować, że tak powiem.
Taking the field.
Staniemy tutaj i będziemy atakować. Podejdziemy też tym. No, załóżmy tak, żeby go... Zobaczmy na razie, czy to wystarczy.
Staying focused.
Strzelmy tutaj. Trzech z pięciu zostanie rannych. Można jeszcze mu dać tą świecę chwały. Nakłada cechę okaleczenia na dwie tury, ale to się nie opłaca w tym momencie, bo to ma na pewno cooldown, tak, dziesięć tur. Przez dziesięć tur będzie się ładował na nowo, także tego nie będziemy robić, ale dobrze o tym pamiętać, szczególnie na mocne jednostki. Zobaczmy, ilu on może zniszczyć jedną, czyli będziemy potrzebować jeszcze jednego. Niech podejdzie. I zaczniemy tym. Nie, to nawet wystarczy tylko tych dwóch. Zaczniemy od, od niego.
What do you need, sunshine?
Także trzech powinno być zniszczonych. I teraz tutaj reszta jest też niszczona. Ach, tutaj są trzy imiona. Wow. E, układy, układy scalone. Ciągle te układy scalone. Tutaj mamy coś bardzo wolne poruszanie się. Czy przez to, że jest to e, teren wulkaniczny, albo że nie ma, tu nie ma przejścia, tak, bo tutaj blokują nasze jednostki przejścia. Ok. No bo dobrze by było to wziąć. Tutaj jest jeszcze jednostka neutralna, łupieżcy, którzy mają, którzy już są dość słabi, z tego co wygląda. Walczą pewnie z kimś. Ten powinien się wyleczyć za jakiś czas. Nie wiem, czy tu wszystkim podejdziemy. Podejdźmy nimi i tyle. Ten jest dość szybki, to się szybko poruszy. Szkoda, że to nie jest droga, a to jest tylko rzeka. Eee, chociaż nie, tym, tym zostaniemy. Niech on się tutaj... Niech trzyma pozycję. Ty też tu trzymasz pozycję i możesz ewentualnie pójść tutaj, w tym kierunku.
Może tu nikogo nie ma i sobie zajmiemy tamto. Ten ma miejsce, ten powinien się zatrzymać i się wyleczyć.
Whatever keeps us alive.
Zakończ turę, zobaczymy. Czy idzie w naszym kierunku? O, tu coś powstało straszliwego. <laughs> Ajajaj.
This isn't the world I knew.
No to będzie tutaj ciepło, gorąco i w ogóle. <laughs> Tak jak z tego wulkanu. Um, czy mamy jakieś szanse podejść tutaj?
We'll make it through this.
Raczej nie. Bo tu jest rzeka. Rzeka na... blokuje ruchy. Hmm. Cóż tutaj zrobimy ciekawego? Cóż tutaj zrobimy ciekawego?
Staying focused.
Mamy naszego bohatera, który może stanąć w tym miejscu. Jeden stanie tutaj, ten stanie... Nie, to będzie... Nie, też jest ok.
We'll make it through this.
Stańmy tutaj. A, właśnie. To jest taka galaretka, z której się... Z której wyskakują właśnie takie stwory. I te stwory mają ograniczony czas życia. To można gdzieś tutaj przeczytać. Tak, minus dwa punkty zdrowia w każdej turze. I ich powstało, załóżmy, ich powstaje, trzech powstaje. Dokładnie w tym momencie powstały trzy takie, takie jednostki. Um, moglibyśmy spróbować tutaj z nim zawalczyć, tylko ich jest naprawdę dużo. Jest ich naprawdę sporo i tutaj będzie chyba dość ciężko się nimi, nimi zająć. Chociaż to zająć by było naprawdę miło.
Ain't no such thing as safe anymore.
Stańmy może w takiej bezpiecznej odległości.
Yeah, got it.
O, zobaczcie, tu już jest ich. Um, ty podejdziesz też tutaj.
This isn't the world I knew.
I oni mogą grzać najpierw w tego.
On my mark.
E jeden.
No such thing as safe anymore.
E, stój, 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 stój.
Sorry it came to
Ty miałeś strzelać. Ty miałeś strzelać. Dostał... E... Ach, bo żeśmy go już zniszczyli. Aha.
What do you need, Sunshine?
<laughs> I dostaliśmy kolejny update i możemy zrobić... To też jest dobre, kryć się. Plus dziesięć procent redukcji obrażeń dzięki osłonie. E, możemy też zwiększyć celność do dwóch, możemy też zwiększyć morale do czterech. Zróbmy to kryć się jeszcze.
No such thing as safe anymore.
Tylko to trzeba aktywować. I tutaj możemy strzelać E, ile obrażeń? trzy przecinek osiem. Ok. I on stanie się spuszczony ze smyczy. <laughs> Trzeba pamiętać ten, tą nazwę. Spuszczony ze smyczy. No niech będzie spuszczony ze, ze smyczy. Jest, spuszczony ze smyczy. I to tych dwóch naraz. Wszyscy.
I'm not dying today.
No dobra, tu wejdź. Zobaczmy, czy kogoś tu spotkamy. Dostajemy tutaj układy scalone. Tych układów scalonych mamy już trochę. piętnaście. <laughs> Tu były układy scalone, już tego nie mamy. Tutaj czy coś było, też nie mamy. Nasz bojownik się kolejny robi, to jest dobrze. Rozkazy w mieście. Zrobiliśmy elektrownię, to jest dobre. Teraz tak, cóż tu jeszcze ciekawego zrobić? Mamy, nie możemy kolejnego budynku, znaczy możemy za trzy tury kolejny budynek, ale będziemy potrzebować kompleks mieszkalny. Nie, jeszcze nie. Budynki mieszkalne są do ośmiu w tym momencie, także możemy mieć wielkość, wielkość miasta osiem, dopiero później kompleks mieszkalny będzie potrzebny, ale już go będziemy mieć na zapas, także jest ok. Ten kompleks administracyjny bym jeszcze z chęcią zrobił, tak wam powiem szczerze, albo zrobić laboratorium badawcze jeszcze jedno. Zróbmy jeszcze laboratorium. Um, ono będzie za cztery tury, a za trzy tury będziemy mieć nowego mieszkańca, więc się wszystko zgadza. Lojalność na razie jest ok, ale z populacji ciągle nam maleje. To musimy też o tym pomyśleć. Do tego jest też specjalna technologia. Ok, jedziemy dalej. Ach, tu też jest do zebrania. Hmm, no zobaczymy, czy się rzucą na nas strasznie mocno. Możemy ewentualnie tutaj podjechać, żeby oni, żeby on pomógł. Zawsze się przyda. Na razie tutaj nie ma zagrożenia. Zakończmy turę. No i zobaczmy, co oni zrobią. Boją się. Czyli tego będziemy atakować.
I'm not dying today.
Mamy ile? dziewięć tur pewnie. Tak, dziewięć tur, zanim się nowa horda tutaj nie stworzy. Mamy naszego bohatera.
We'll make it through this.
Weźmiemy go tutaj, postawmy.
Just clear me a path. Ain't no such thing as safe anymore.
Weźmiemy tego tutaj, postawmy.
It's better than just sitting here.
Ok. Weźmy tego
This isn't the world I knew.
tutaj, postawmy.
We'll make it through. We have to.
Weźmy tego, a te, tego nie, tego, tego tutaj. Weźmiemy sobie ten um, lód, cyklon.
On the field.
Cyklon, cyklon? Odkryto? Dostaliśmy cyklon.
Let's clear the air.
Wow! Ho, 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 ho. Pancerz osiem, atak automatyczne działo cyklonowe.
Ale mega mocne. I jaki zasięg? I zasięg trzy. Wow. Możemy go tutaj atakować aż miło.
Ain't no such thing as safe anymore.
Tym podejdziemy. Um, I tu możemy świecę dać. Nakłada cechę okaleczenia na dwie tury, minus sześćdziesiąt siedem, maksymalna liczba punktów ruchu. Nie, to nie. Ruchy tutaj to nie, to nie dla, dla nich. To, to nie. On się nie rusza. No i możemy też rzucać granatami. Ile on ma? Ma pięćdziesiąt jeden punktów zdrowia. Tu jest właśnie cały, cały ten problem.
Ain't no such thing as safe anymore.
Ale możemy zacząć zobaczyć, ile to zada. siedem, to zada pięć. A normalnie ile będzie? Normalnie zadajesz też siedem i trzy. Ok, to zrobimy normalnie. Granat będzie na inne zabawy. Zaczniemy może naszym... Jeszcze możemy dodać ewentualnie morale nam niepotrzebne. Redukcja obrażeń dzięki osłonie. To możemy zrobić. Wszystko, redukcja obrażeń. Także jakby ci atakowali, ten nie będzie atakował. Chyba z tego co pamiętam. No dobra. Ile dostał? jedenaście. Bardzo dobrze.
This isn't the world I knew.
Tu będzie siedem. Tu będzie też siedem.
Shooting! Ain't no such thing as safe anymore.
Ten też może z, z dystansu, ale już pewnie mniej. Tak, trzy i siedem. Tym możemy z dystansu. Zobaczymy, co ten zrobi. Że dopiero w następnej turze. Hm, dziwne. Okej. To ty jeszcze strzelisz.
One for the road, two for the grave.
Okej.
This isn't the world I knew.
Dobra, ty wracasz znowu do miasta.
We'll make it through. We have to.
W lesie jesteś, dobrze. Zobaczmy, co tu się stanie. Czy zaraz do nas podbiegną i zaczną tutaj działać. No mocno, mocne mają uderzenia. O, i tu jeszcze idzie, ale to idzie nasz sojusznik, prawie sojusznik. Kompleks mieszkalny. Dobrze. Um, będziemy potrzebować lojalność. Zwiększa lojalność. Budowla w um, teatr holograficzny. Ale jeszcze nam to nie jest potrzebne. Jeszcze nam to nie jest potrzebne. W pierwszej kolejności zrobiłbym drużyny przeciwpancerne. To jest specjalna drużyna, która ma mocne, mo-, mocną broń. Takie mechy to są. No, ten dostał wyleczenie. Jak tu z tobą jest z tym, z tym twoim strzelaniem?
Gravity does half the work, you know? Prepping targeting solution.
O, teraz strzela. Bo może się wtedy ruszył, może nie miał, nie miał ruchu. No nic, dobra. Um, zadał obrażenia, najważniejsze, ty zadajesz obrażenia. I to dość mocne, jedenaście.
Weapons free!
Ty I koniec. Nowy poziom. Wszyscy dostali punkty doświadczenia i to mocne, także level, levelowali. Prawie wszyscy, chyba wszyscy levelowali. Także ty możesz jeszcze tutaj zaatakować z siłą pięć siedem. Bardzo dobrze. I możesz ty też zaatakować. Jeszcze dwóch zostało. Także już takiej siły mocnej nie mają. Ten jeszcze jest. Ty możesz tu podjechać. Jesteś cały czas koło bohatera, masz plus do celności.
Ain't no such thing as safe anymore.
Dobra. Kolejny. Niech oni sobie tutaj na razie czekają,
Ain't no such thing as safe anymore.
bo nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć. Wydaj rozkazy jednostkom, wy tutaj czekacie.
Whatever keeps us alive.
Um, tu się wszystko robi. Chyba kolejnego już nie będziemy robić. Chociaż ja wiem. Idziemy na ilość. Idziemy na ilość. A oni są dość dobrzy. Z tymi granatami to też są całkiem fajni, bo jeżeli nawet stracą połowę swoich jednostek, mimo, mimo tego mogą rzucić granatem pełną, pełną siłą. I to jest, to jest mocne. A mamy na razie wszystko. Mamy żywność. Wszystko mamy. Także kolejny idzie. Idziemy na ilość. Jakość to będą nasi dowódcy. Dowu- możemy jeszcze jednego dowódcę sobie zrobić, tylko on wtedy kosztuje czterdzieści żywności, czterdzieści minerałów i osiemdziesiąt wpływów. Ale by się przydał, to by była druga armia tutaj. Także będziemy zbierać teraz na kolejnego dowódcę, bohatera. Zakończ turę. Ten stracił znowu dwa życia. Ok. Teraz tak, jeżeli tego zniszczymy raz, dwa, na trzy odległości, dostaniemy doświadczenie. Tylko jest pytanie, kim będziemy tutaj atakować. Bo tu jeszcze byśmy chcieli podejść. Ach, to zostało zajęte przez naszych sojuszników. Prawie sojuszników. Um, ten jest dobry do jeżdżenia, także strzelimy tym i powinien być załatwiony.
We'll make it through this. Take 'em down!
Ok.
I'm not dying today. I'm sorry it came to this.
I wszyscy dostali znowu doświadczenie. Świetnie. Dobra. Um, na razie wygląda to całkiem dobrze. Teraz tym bym chciał troszeczkę pojechać i zobaczyć, co tu się dzieje.
No i tutaj już się zaczynają schody. Tu się zaczynają schody, bo to jest nadzorca, który ma pancerz sześć. Mamy granaty przeciwpancerne, ale ma też punkty zdrowia trzydzieści cztery, także tak łatwo go nie będzie zni- zniszczyć.
Ain't no such thing as safe anymore.
Zobaczmy, ten ma... Tak, ten ma granat, ten ma granat, ten ma granat.
This isn't the world I knew.
Mamy trzy granaty. Nie wiem, ile one by tutaj dały zniszczeń, ale załóżmy, no nie wiem, nie, nie, nie będę zakładał, bo to trudno policzyć tak. Um, to by było oczywiście dobrze zająć, ale tu idziemy znowu bardzo daleko od naszego centrum. Także trudno się zdecydować, czy iść dalej, czy nie iść dalej. Jaki on ma zasięg? Zobaczcie, on ma piłę tarczową, walka w zwarciu. Ok, ma jeden zasięg miotacza ognia i dwa zasobnik rakiet. E, czyli tutaj myślę, że sobie poczekamy. On się może ruszać, ma trzy ruchy. Zobaczymy, czy pójdzie w naszym kierunku. E, tym możemy już strzelić, bo i tak nas ostrzelał. Także chociaż tyle zrobimy. Spuszcz... Ach, i spuszczony ze, ze smyczy.
Ain't no such thing as safe anymore.
Może to nie było najmądrzejsze. Ok, ale y, także damy tutaj im czekanie, czekanie, y, czekanie i temu też damy czekanie, jemu damy leczenie.
Fine. Whatever keeps us alive. Fine. Whatever keeps us alive. Switching to radar.
Wam damy też utrzymaj pozycję i zakończymy turę.
Fine. Whatever keeps us alive.
O. Nie wiem, czy on to przeżyje, bo on ma strasznie mocne.
We can't stay here.
Dobra, czyli tym, tym wracamy, tym będziemy się leczyć. Może tu, tu podjedziemy, zobaczymy dalej, co jest. Troszkę ryzykowne, ale okej. <laughs>
Staying focused.
Dobra. Wy, ty uciekłeś.
I'm not dying today.
To mi się nie podoba. Poczekamy. Poczekamy. Um, zrobimy. Jaki tu jest skrót klawiszowy do czekania? E. Ok.
A sound decision awaits.
Zrobimy to. Wydaj rozkaz miastu. W tym momencie mamy drugie laboratorium. Wygląda to na razie dobrze. Mamy już trzydzieści osiem nauki. I teraz dobrze by było zrobić minerały. Nie mamy żadnych minerałów. Do minerałów będzie potrzebne kolejne pole i na minerały mamy, mamy pole. Tutaj jest specjalne pole na minerały. Także sobie zrobimy to pole.
To wygląda dobrze. Zakończ turę. Zobaczymy, czy on podejdzie do nas. Och, tu jeszcze jakiś stwór straszny. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Cóż to jest za przeciwnik? Wybierz temat badań. E, mamy drużynę przeciwpancerną. Ją będziemy budować. I weźmiemy, zrobimy sobie... Ach, to mogliśmy wcześniej zrobić. Dwa punkty rozwoju za doświadczenie zdobyte po zlikwidowaniu neutralnej jednostki. Bo tych neutralnych jednostek będzie coraz mniej. Um, minerały na klifach. Czy my mamy klify? Klify to są te żółte, na żółto zaznaczone obszary, znaczy takie granice, których nie można przekraczać. To zrobili dość dobrze i to można wyłączyć, ale mi się wydaje, że to jest lepsze do orientacji. Tutaj są klify. Ten ma klif. Ale nie sądzę, żeby to było aż takie ważne. I teraz zrobimy sobie w takim razie... Czy już możemy przejść dalej? Możemy przejść dalej. Możemy z- zacząć robić inżynierów, ale żeby to zrobić, potrzebujemy teatr holograficzny, żeby zwiększyć lojalność. Bo każde nowe miasto to jest mocna, mocna strata lojalności. Także zrobimy to.
We're losing daylight.
Um, zobaczcie, kto to jest? To są Zifoni, czyli zef-, zefony nasze. Widać, że mają... Tutaj mają swoją bazę i tam muszą mieć swoją bazę. No ty musisz uciekać. To nawet nie ma dwóch zdań. Idziesz tutaj i mam nadzieję, że się wyleczysz. Hmm, no trudno powiedzieć naprawdę, czy co robić dalej. Wydaje mi się, że zastanowimy się nad tym w czasie do momentu, aż powstanie nowy odcinek i wtedy zrobimy um, odpowiednie plany i będziemy wiedzieli, czy idziemy na czerwonych tutaj w tym kierunku, czy pójdziemy to jeszcze zająć, czy poczekamy na tą specjalną jednostkę, którą możemy wybudować tutaj. Drużyna przeciwpancerna, bo ona jest, ona jest fajna, ona jest fajna, to wam mówię. Będziemy mieli z nią dużo zabawy. Um, Ok, dobrze, czyli będziemy kończyć ten odcinek. Dziękuję Wam za uwagę. Bardzo bym się cieszył na lajki, na komentarze, na subskrypcję kanału. Też zapraszam na naszego Discorda oczywiście. O tym jeszcze nie mówiłem, a Discord jest dość prężny, może nie strasznie wielki, ale też nie strasznie mały. Dlatego jest tam sporo osób, które się zajmują w wolnym czasie grami strategicznymi. Można pogadać, można zagrać w multiplayerowe gry, można sobie po prostu poczytać. Także dziękuję Wam za uwagę. Cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.